Dziś trzy osoby zostały zatrzymane przez policję w związku z marszem, który odbył się jedenastego listopada w Kaliszu. Są to Piotr R., Wojciech O. oraz Marcin O., organizatorzy i jego główni antybohaterowie. W trakcie wydarzenia padały antysemickie hasła, a także spalono kopię statutu kaliskiego. Wojciech O. wraz ze swoimi towarzyszami jeszcze wczoraj w Kaliszu nagrywali film, tym razem przy pomniku Marii Konopnickiej, w którym mówili między innymi o tym, dlaczego przed ratuszem spalili kopię statutu kaliskiego. Dziś zostali zatrzymani przez policjantów z Kalisza i Poznania. Przez ostatnie dni policjanci opracowywali i analizowali wspólnie z prokuratorami materiały dotyczące skandalicznego przebiegu zgromadzenia, które odbyło się w Kaliszu jedenastego listopada. Podczas marszu niektórzy uczestnicy oraz organizatorzy wygłaszali antysemickie hasła. Na podstawie zgromadzonych materiałów dowodowych prokuratura wydała nakazy, w oparciu o które dziś rano policjanci zatrzymali osoby podejrzane. Są to trzej mężczyźni, Piotr R., Wojciech O. oraz Marcin O. Zostali oni doprowadzeni do prokuratury rejonowej w Kaliszu i oddani do dyspozycji prokuratorów.
Prokurator przedstawił tym mężczyznom zarzut publicznego nawoływania do nienawiści na tle różnic narodowościowych, znieważenia grupy ludności z powodu jej przynależności narodowej i wyznaniowej, a także publicznego nawoływania do popełnienia przestępstw przeciwko osobom z powodu ich przynależności narodowej i wyznaniowej.
Czyny te zagrożone są karą pozbawienia wolności do lat trzech. Z trzech mężczyzn dwóch po przedstawieniu zarzutów nie przyznało się do winy.
Jedna skorzystała z przysługującego prawa do odmowy składania wyjaśnień, jedna nie przyznała się i złożyła tutaj obszerne wyjaśnienia. Jedna z osób przyznała się częściowo do, do stawianych jej zarzutów.
Czy prokuratura wystąpi do sądu o zastosowanie tymczasowego aresztowania?
Aktualnie osoby te pozostają zatrzymane. Zachodzi tutaj konieczność wykonania dalszych czynności z ich udziałem. Ewentualne stanowisko w zakresie środków zapobiegawczych zostanie przedstawione w późniejszym terminie.
Zatrzymani panowie nie byli milczący, zdawali się nawet być dumnymi ze swojego obecnego położenia.
Ścierywa jedna. Cześć, sługusy!
Nad bezpieczeństwem podczas osławionego zgromadzenia jedenastego listopada czuwały jednostki policji z Kalisza, Poznania i kilku miast Wielkopolski. Oprócz ochrony rejestrowały zajście, a materiał przekazano prokuraturze. Zawiadomienie do prokuratury w sprawie możliwości popełnienia przestępstwa złożył także prezydent miasta Kalisza.